Halo, halo, siema elo, siema elo, Radio Anarchia, przebijamy się przez ten prawacki bełkot w sieci. Dzisiaj z nami jest niejaki Lordos, który występował niedawno jeszcze, czyli 5 lat temu, jako raper tutaj na przychodni między innymi i nagrał parę zajebistych kawałków, które po prostu słucham dzień w dzień, można powiedzieć. Wielu z was tego słuchało kiedyś, teraz pewnie już nie pamiętacie, jako że jesteście małolaty generalnie. Lordos i na imię ma Łukasz, i mieszka w Grecji. Jakie ty pogląda teraz prezentujesz, Łukaszu? Bo kiedyś miałeś takie lewicowo, nie?
No kiedyś takie ostro lewicowe. Teraz to można nazwać no, autonomią po prostu. To no, wywodzi się po prostu z lat 70.
Aha.
we Włoszech. Z takiego okresu, kiedy no, po prostu ludzie pracy powiedzieli, że mają dość lewicy, odcięli się i zaczęli budować swój własny ruch po prostu. Patrzeć inaczej na świat, patrzeć, że to wszystko jest zarządzane przez państwa, od lewicy do prawicy, wszystko, no i zbudowali po prostu swój własny światopogląd, który nie będzie zależny od tego, no, co państwo powie.
Zajebiście. Czy ten świat, bo ja oczywiście nie znam z tematu za bardzo, jako człowiek też, że tak powiem, klasy robotniczej, nie bójmy się użyć tego słowa. Czy na przykład ten ich światopogląd tak wokół anarchizmu na przykład się trochę też tam owiewał, że tak powiem.
No patrz, to jest właściwie ciekawa historia, bo na przykład we Włoszech autonomiści wywodzili się z partii komunistycznej, ale na przykład już autonomiści we Francji czy w Niemczech wywodzili się z anarchizmu, więc to jest coś jeszcze innego, można powiedzieć.
Po prostu. Aha. No na pewno.
Doszukujemy się wszędzie, wiesz, państwowych rąk, że maczają wszędzie po prostu swoje łapy, we wszystko.
No i to jest prawda, bo skoro żyjemy w państwie, no to jakakolwiek kontrola zawsze będzie, nie? Państwowa nad jednostką. I to jest właśnie to, co nas wkurza, nie?
Dokładnie, dokładnie, nad wszystkim. Po prostu no, państwo robi coś i to nie jest coś takiego, że często się to słyszy, że na przykład, nie wiem, no prezydent jak dzisiaj, na przykład, że Putin jest szalony. No Putin nie jest szalony, Putin po prostu no, jest prezydentem wielkiego państwa, który ma swoje zyski po prostu teraz w tej wojnie, no i atakuje. To nie jest, że jakiś gość po prostu się obudził szalony i powiedział, kurwa, dzisiaj zaatakuje Ukrainę.
No właśnie.
Wiesz.
Jasne, jasne, bo właśnie tak przechodzimy do tematu głównie, bo ja tak zacząłem pierdolić, wiesz, na początek, po prostu żeby był wstęp, nie? A generalnie tutaj powiem od razu słuchaczom, że będziemy dzisiaj gadać o Ukrainie, o Rosji, o tej sytuacji całej, co nas tam wkurza, co nas boli i te pogląda, mam nadzieję, że będą troszeczkę inne niż jedynie właśnie słusznej lewicowej tutaj narracji, nie? Bo u nas w Polsce jest tak właśnie, że też tutaj od razu zaprotestuję przeciwko temu, bo u nas jest tak, jest jedna opcja i jak masz inną opcję, to już jesteś, wiesz, skazany na banicję, że tak powiem, nie? I nie wiem, czy podobnie jest w Grecji, natomiast właśnie My też tutaj właśnie będziemy prezentować też troszeczkę inne poglądy niż te jedynie słuszne, nie? Także tutaj zaczniemy, no jak w ogóle
No,
No
mordeczko, w Grecji jest dokładnie tak samo. Pomyśl, że my przez te ostatnie 2 lata przez koronę jesteśmy nazywani faszystami, prawicowcami, nie wiem, ludzi od Trumpa po prostu, bo mówimy, że no wiesz, no spoko, jest to cała korona, ale no człowieku, no nie, zabraniają nam wychodzić z domu, spotykać się, wiesz, co to jest, kurde, no jak można na coś takiego godzić, nie, jak się jest wolnościowcem, jak się można godzić na to, że po prostu, no, ktoś ci zabrania wychodzić z domu.
właśnie, bo tak, u nas to samo jest. Ja pamiętam, że przeżyłem coś takiego, jak właśnie jeszcze we froncie antykapitalistycznym, żeśmy współpracowali, to przypuśćmy, no sprzeciwiłem się Łukaszence i jego tamtemu bandyckim rządom, to od razu zostałem wpisany jakby w łatkę, no bo ty jesteś za imperializmem, za neoliberalizmem, jakimiś takimi pierdołami, nie? Że jestem przeciwko temu. Ja wcale nie powiedziałem, że jestem od razu za czymś, nie? To tak jak ty teraz, nie?
No.
Przypuśćmy, jesteś przeciwko obostrzeniom, ale to nie znaczy, że ty jesteś od razu za Trumpem, nie? To co za bezsens, nie? <laughs> Wiesz? I podobnie...
Człowieku moi, wiesz, dokładnie o to chodzi. To chodzi o to, że wiesz, no, my jako klasa pracownicza, my, wiesz, ludzie, którzy tyramy po kilka godzin dziennie, no człowieku, no co, jeszcze mamy tylko chodzić do domu, z domu do roboty, z roboty do domu i koniec? Wiesz, o co chodzi? Że to jest nasze życie?
Dokładnie, no bo był to typowy właśnie przykład, wiesz, jak państwo potrafi zniewolić jednostkę, nie? I tutaj wiadomo, że czy ma rację, czy nie ma racji, czy te obostrzenia były potrzebne, czy nie, no to jakieś tam wyniki są, nie? I tak, moim zdaniem, to przychodzi falami ten cały COVID, nie? On jest jakoś właśnie pod koniec zimy, jakoś i na początku roku, nie? Jakoś w wakacje go nie ma i no dużo ludzi ucierpiało.
No w wakacje są turyści, więc nie ma jak to wygląda, wiesz.
No akurat wtedy tak to się składa, nie?
Ja to patrzę w taki sposób, nie? Bo jestem jeszcze w Grecji. Tutaj wiesz, turystyka, to Grecja ma tak naprawdę tylko trzy gałęzie gospodarki silne. Lejki, turystykę i statki. Więc co, no tak samo większość krajów, no w Polsce też turystyka w ostatnich latach rośnie, nie?
No.
W lato jest dużo turystów tam w Warszawie, w Krakowie, w Wrocławiu.
No oczywiście, że tak. No od cholery, no pewnie. Pewnie, pewnie. Kraków to jest zajebany, nie?
No to nie ma obostrzeń w lato, no człowieku hajs przychodzi z innego kraju do Polski, nie? Albo do Grecji. Turyści przywożą hajs. Więc nie ma. Tak samo, czy ty słyszałeś kiedyś, żeby był COVID, kurde, w Afryce?
Nie ma, że boli, nie? No jakoś nie, no.
No jakoś, jest, coś tam napiszą, ale COVID jest tylko w mocnych gospodarkach albo tam w Europie, nie?
Państwo po prostu chciało na tym położyć łapy też, nie? Na jakiejś takiej niezależnej inicjatywach może, w ten sposób powiem, że niezależnych przedsiębiorcach, o na przykład, nie?
Też chciał to kontrolować.
No nie tylko, no pomyśl, że na przykład takie Chiny na początku tego XIX, na koniec XIX roku, początek XX, no to powiedziały, wiecie co mordy, wiecie co tam Stany i Europa, wy to nam jakieś sankcje zakładacie ostatnio, nie? Jakieś tam opodatkowania na nasze towary wielkie, nie? No to patrz, u nas jest teraz taki fajny COVID i my zamykamy całą gospodarkę. Nic nie będziecie produkować, bo wszystko produkujecie u nas, nie?
No i krótko.
I nagle zamykamy wszystkie fabryki, co zrobicie teraz? Później na przykład Europa odpowiedziała, zamykając Suez,
Aha.
gdzie płynęły wszystkie statki z Chin. To jest wojna po prostu towarowa, to jest, wiesz, wojna pomiędzy Zachodem a Chinami, no, jak na razie towarowa, jest niezbrojna, moim zdaniem, taki COVID. Wiesz, on może istnieć naprawdę, jako tam grypa i te wszystko z nim związane, te powikłania, i szczepionki, nie wiem, ale no państwa w taki sposób rozmawiają między sobą kapitalizmy.
Oczywiście. No są jakieś przesłanki już teraz, nie? Że USA się szykuje do wojny z Chinami, ale o tym może później. Dobra, przejdźmy do tematu głównego, main event tak zwanej dzisiejszej rozmowy. Jak odebrałeś atak Rosji na Ukrainę? Bo wyglądało to tragicznie na początek, nie?
No patrz, wiesz co, jak ja patrzę na świat, to ja nie chcę patrzeć, co to robi Ukraina z Rosją. Możemy zobaczyć, co robi Polska na przykład w tym momencie, nie? Bo Polska się sprzeciwia bardzo. Ale dlaczego się sprzeciwia tak bardzo? Polska ma ponad 4000 firm zarejestrowanych na terenie Ukrainy. Wiesz, CCC z butami, LPP też właśnie odzieżowe mają fabryki, Śnieżka na przykład ma fabryki na Ukrainie. Ich akcje spadły o ponad 25% w ostatnich dniach, więc to jest atak, wiesz, polska gospodarka na tym cierpi na przykład. Dlatego też Polska tak bardzo się solidaryzuje z Ukrainą. Po drugie, Polska dostanie dużo hajsu z Unii Europejskiej na uchodźców z Ukrainy. Bo taka prawda, no po prostu UE zapowiedziało, że kraje, które przyjmą uchodźców z Ukrainy, dostaną bardzo dużo, dużo pieniędzy. No i do tego jeszcze, wiesz, to jest wschodnia Polska.
No właśnie tutaj ci...
To jest Polska, która no, boryka się z bezrobociem itp. I nagle wszyscy no, ludzie po studiach humanitarnych, no, psycholodzy itp. będą musieli w tych wszystkich obozach dla uchodźców dać im robotę po prostu. Wszyscy będą zadowoleni. Gastronomia tak samo, trzeba będzie ich wykarmić, nie?
Jasne, jasne. Przepraszam, że ci przerwę ci, ale...
I do tego jeszcze będą uchodźcy.
Bo zaraz zapomnę, bo tutaj ważna konkluzja jest dla mnie, przynajmniej to, co ja zauważyłem, że jakoś dziwnym trafem w tą pomoc Ukrainie i pomoc walczącej Ukrainie, tak żeby oni tam walczyli, nie, z tym Putinem, przejęli właśnie liberałowie w dziwny sposób, nie, że tak u nas było tak, że była na początek tu w Szczecinie demonstracja poparcia dla LGBT tam pacyfki, takiej tutaj działaczki LGBT, która miała zgodę proces. Za chwilę była, aha, i tam było może 40 osób. Za chwilę była demonstracja w obronie Solaris, tak, strajku Solaris.
8 osób, klapa, totalna klapa, nie?
No, no, no.
I za chwilę była kolejna demonstracja solidarnościowa z Ukrainą, 2000 osób, nie? Liberałowie, flagi Unii Europejskiej, no za chwilę myślałem, że zresztą Donald Tusk krzyczeć w ogóle, nie? No tak się zaangażowali ci bogacze w to jak cholera, nie? Właśnie to jest to, o czym mówisz, że tam po prostu są rynki zbytu dla firm, nie?
To właśnie to głównie szefowie protestują przeciwko temu, ale oprócz tego to jest też chwila po prostu jedności narodowej, wiesz.
No, no.
Wczoraj jeszcze jebali PiS, dzisiaj razem z PiS-em, kurde, solidaryzują się z Ukrainą, nie?
Tak. Nagle się znalazły, no.
Teraz nie ma walki klas.
Nagle miejsca na chacie się znalazły dla uchodźców, nie?
Teraz jest, wiesz,
Tutaj nie było dla tych, dla z Afganistanu, nie?
no,
Jakoś tak było, że oto sami sobie, nie? Ich goście u siebie na chacie. Nagle wszyscy mają miejsca, nie?
człowieku, nie, miejsca na chacie się znalazły dla ludzi z Ukrainy, a nie możesz, kurde, nie zarabiasz tyle, żeby wynająć chałupę normalną, nie?
Tak, no, no. Totalna bzdura.
Pomyśl o tym.
No, no, no dokładnie.
<laughs> Że wiesz, że te miejsca są, te domy są, ale nie dla klasy pracowniczej, tylko teraz jak dostaną, bo oni też, ja to zauważyłem na przykład w Grecji, jak to wyglądało podczas korony w 2020 roku.
Ja pierdolę, no.
Jak lewica zaczęła protestować i mówić, że żeby do hoteli, bo hotele były zamknięte, bo no, nie było turystyki podczas korony w zimę, żeby dać tam uchodźców, nie? I to było takie, że okej, fajny pomysł, nie mówię, że nie, fajny, humanitarny, ale wiesz, to znaczy, że turystyka nie działa, hotele nie działają, dajcie im hajs, żeby przyjęli uchodźców, bo oni też muszą zarabiać, nie?
Ale...
Bo to upadnie w końcu, jak im nie dasz hajsu.
No tak, tak.
No i tutaj właśnie macza na przykład lewica swoje paluchy w systemie po prostu, nie? Jak podtrzymać gospodarkę, która upada.
No, no tak, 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 no bo to jakaś infrastruktura wtedy się już zaczyna nakręcać powoli, nie?
No, no, no.
Ech. No dziwnie się na to wszystko patrzy, nie? Bo tak człowiek jest takim trybikiem w tym wszystkim, nie? To tak jak się mówiło, kiedyś był totalitaryzm, jakby, który niby działa na jednostkę, no teraz ten totalitaryzm wygląda inaczej, po prostu jest ekonomiczny, nie? Że tutaj cały czas się liczy pieniądz, cały czas się liczą rynki zbytu i taki, no człowiek jest, ja przynajmniej czuję się bardzo zniewolony w tym wszystkim, nie?
Mhm.
Że kurczę, nie zarabiasz, to nie jesz, wiesz, tutaj, nie wiem, strajk kobiet to od razu wiadomo, że tu chodziło tylko i wyłącznie o poparcie dla liberałów, tak, w przyszłych wyborach, żeby ono się umocniło.
No, no, no. No.
Popierasz Ukrainę, no to przypuśćmy, no ja akurat jestem przeciwko wojnie, zwyczajnie, po prostu jako człowiek, tak?
No.
Od razu zostaniesz zaszufladkowany w jedną albo w drugą stronę, tak? No nie popierasz obostrzeń, to jesteś w takim razie za Trumpem, nie? I jakoś to wszystko się jakby wymyka spod kontroli, nie? Jednostki, że tak powiem.
No, no, tak jest, no wiesz. Ludzie są przyzwyczajeni do białego i czarnego. Jest albo biały, albo czarny, nie ma innych kolorów, nie?
Tak, właśnie, no.
Że to jest system zero-jedynkowy po prostu.
No, dokładnie.
No 0, 1, 0, 1, 0, 1, nie ma innego wyboru. Albo mówisz tak, albo tak. I to są, wiesz, system ci kreuje dwie różne narracje, które prowadzą do tego samego i ty wybierasz po prostu, którą narrację chcesz. Oni się między sobą niby tłuką, ale do tego samego prowadzą tak naprawdę, no.
No tłuką to się głównie biedacy, nie? Bo tam tutaj z Polski też parę osób, znaczy parę osób, no tam jacyś znajomi już wyjechali do Ukrainy bronić, tak? Ten premier tam w ogóle, nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, że on na przykład mówi, żeby dobra, my nie mamy za bardzo broni, nie mamy za bardzo armii, no to koktajlami Mołotowa ich tam przywitajcie, nie? Wiesz. Coś mi to przypomina, nie?
No, widziałem.
Jakieś to u nas powstanie takie, co też nie za bardzo poszło, że tam całą dzielnicę wymordowali, tak? 500 tysięcy osób, naziści niemieccy, nie? Po tym powstaniu, co też właśnie szli z koktajlami Mołotowa, nie?
No.
No wiesz, no i to mówi premier, który powinien, że tak powiem, wziąć odpowiedzialność za ten naród, nie? Nie wiem, czy tak to odebrałeś ten.
No, wiesz, on tak samo Zieliński mówi na przykład, że jest w Kijowie dalej, ale no ja na przykład nie wierzę, że on dalej jest na Ukrainie. No to się nigdy chyba nie zdarzyło, żeby prezydent czy premier podczas wojny został w kraju.
No podobno tam oligarchowie to od razu wyjebali stamtąd, nie? Od razu.
No. U nas tak samo, ja pracowałem w takiej ukraińskiej firmie, tutaj w Grecji.
No.
No i się zamknęła w środę, nie? Przed wojną, dzień przed wojną. Zwinęli się po prostu w biały dzień i nara, no. Wynagrodzenia nie ma, niczego nie ma i nara.
No tak, także słodkie bezrobocie cię dopadło, tak?
No, takie słodkie bezrobocie, no dokładnie.
Tylko że bez pieniędzy, no.
A rachuneczki trzeba zapłacić.
No, no wiadomo. Także no, drugi dzień wojny, trzeci dzień wojny, atmosfera jest taka tutaj w Polsce, można powiedzieć, napięta. No wszyscy się boją. Mało jest takich, powiem ci, głosów, że my tutaj z szabelkami teraz na nich, nie? Jakoś przestraszyli się tego Putina tutaj w Polsce. Pierwszy raz chyba. Że jak to już jest realne, nie? Bo tak jak na przykład ta wojna była gdzieś w Afganistanie, w Iraku, w Iranie, no to dobrze, niech tam się biją, nie? Tam daleko to jest, to tam chuj tam jeszcze, nie? A tu nagle się okazało, że to jest za miedzą, nie? I tak wszyscy już patrzą, nie, już nie tak, że wiesz, że my tutaj, wiesz, że tam kibole na przykład, nie? My tam idziemy, będziemy ich lać, nie? Tylko tak, trochę nie wyszło coś, nie? <laughs> Tak to tu wygląda.
No. No wiesz, no w mordzie każdy jest mocny, ale wiesz, jak przyjdzie co do czego, to ja nie wiem, ilu z nich pójdzie walczyć, nie?
Tak, tak.
Ja na przykład, no nie idę, no nie ma takiej opcji.
No, no. No dokładnie, no za co? Za jakichś właśnie biznesmenów, nie?
No za co dokładnie? Tylko wiesz, moim zdaniem trzeba tutaj szukać odpowiedzialności polskiego państwa na przykład też, jeżeli chodzi o Ukrainę.
No oczywiście, że tak, no jasne.
No bo państwo polskie prowokuje tyle, wiesz, tak długo, od kilku lat, już kilkunastu lat nawet Rosję. No, tyle wojsk amerykańskich, tyle tarcz rakietowych, wszystko, wiesz, w stronę Rosji, no to jest prowokacja po prostu polskiego państwa.
Tak. Poza tym, wiesz,
Mówić na przykład, że Polska jest niewinna, no to jest patriotyzm po pierwsze, po drugie, no sorry, ale to jest kłamstwo, nie?
o właśnie. No pewnie, no jasne, jasne. A poza tym, wiesz, no być, kurwa, nie wiem, premierem, ministrem spraw zagranicznych i nie szukać przyjaciół sobie gdzieś tutaj Za miedzą, tylko szukać przyjaciół gdzieś w Ameryce, nie? To jest w chuj daleko, nie? To... I my tak, my skłóceni jesteśmy z Niemcami, skłóceni z Rosją, no Ukrainą na pieńku, no bo tam łupa przecież. Jakby tu nie było naszych żołnierzy jebniętych, nie? Czesi nas nienawidzą za 68, pamiętny. Litwa za tą Unię całą, nie? I nas wszyscy nie znoszą jak coś, nie? Także tutaj nie będzie jakichś sojuszy, nie? No to chyba, że te Węgry, nie?
No ciężko będzie.
Prawackie, no.
To jest prawda. No co można powiedzieć? No, położenie geopolityczne jest takie, że jesteśmy po prostu krajem, który oddziela Rosję od Niemców, że się nie zabili.
Tak. A jeszcze właśnie wszystko...
No taka prawda po prostu.
A jeszcze wszystko, wielkie kozaki, nie? Jak oni tutaj tam... Czy Europa w ogóle wsparła tą Ukrainę, czy nie? Polska pierwsza, nie? Tak, tak, my tu wspieramy przeciwko Rosji, nie? Wiesz, no to on wystarczy, że nogą tupnie i mamy pozamiatane tutaj, nie? W tej Polsce.
No wiesz, z tego co widziałem, Polska wysłała tam jakąś broń itp. No i to jest kolejny akt prowokacji na przykład.
No, no, no. No jasne.
Wiesz, ale no, bo Polska jako kraj po prostu broni swoich interesów i my musimy patrzeć jako, no, anarchiści, nie wiem, autonomiści, lewicowcy, którzy naprawdę są przeciwko systemowi, musimy patrzeć na to, co robi nasz kraj, nie to, co robi inny kraj. Bo naszym wrogiem jest nasz kraj, nie jest kraj inny. Nie szukamy wrogów w Rosji, na Ukrainie, czy w Niemczech, czy w USA. Powinniśmy szukać wrogów u nas, w Polsce.
Dokładnie, no.
Tam są nasi.
Przede wszystkim, tak, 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 przede wszystkim, no.
Wiesz, teraz wybielać, że to Polska taka dobra, bo teraz się zacznie, nie? Jaka Polska jest tolerancyjna, ile uchodźców przyjmuje.
Uchodźców, tak, tak, dokładnie. Jakoś dziwnie wyszło, że ci uchodźcy są biali, nie?
Nie?
O co tu chodzi, kurde. No,
No, ale wiesz, no to nie są tylko biali, to są też interesy. Jakby Polska nie miała tyle firm i tyle no po prostu swojego kapitału na Ukrainie, nie wiem, czy by ich przyjmowała.
no oczywiście, że tak, no pewnie, jasne.
Bo to są też, wiesz, to są też tanie siły, tania siła robocza. Oni dostaną tam jakieś papiery, teraz Polska w ostatnich miesiącach zmniejszyła azyl z 6 miesięcy na 2, więc od chwili, wiesz, jak dzisiaj przyjdzie Ukrainie, złoży papiery na azyl polityczny jako uchodźca, dostanie go w ciągu 2 miesięcy, a nie 6, no od razu staje się tanią siłą roboczą. Bo wiesz, taki ma pół papierów, nie ma wszystkich. Tam pozwolenie na pracę może dostać, może nie. Jak nie dostanie, no to musi na czarno robić.
Tak, tak. Czyli żadnych praw pracowniczych, nie? Nie będzie się domagać praw pracowniczych, no to jest dobry pracownik taki Ukrainiec.
Nie będzie się domagać niczego, to będzie tani pracownik, no i wszyscy będą zadowoleni. Tacy prawica to będzie zadowolona. Prawica, wiesz, z miłą chęcią szefowie nasi będą przyjmować uchodźców, bo to będzie no, tania siła robocza, tak samo jak w Niemczech. No czemu Niemcy przyjmują tyle uchodźców? No bo to jest tania siła robocza po prostu dla nich. Nie, że Niemcy są dobrzy nagle, no kurde, to jest państwo tak samo kapitalistyczne.
No, no, dokładnie. No dobra, jak myślisz, jak to się dalej potoczy wszystko? W którą stronę to pójdzie? W jakim kierunku? Tak na chłodno, nie?
Nie mam pojęcia, człowieku, naprawdę, nie mam pojęcia. To jest...
O, co ja ci mogę powiedzieć, no? Nie wiem, mi się wydaje, że może nawet z jednej strony Ukraina zostanie podzielona na dwie strefy po prostu, jedną zachodnią, jedną wschodnią.
Mhm.
Wątpię, żeby zająć całą Ukrainę. Jakoś nie chcę mi się wierzyć, że Zachód pozwoli na coś takiego. Z drugiej strony może jak Polska poczuje się za mocna, też wiedzie, żeby tam zabrać jakąś część Ukrainy, no wtedy to by było mocno, bo jakby się zaczęła taka otwarta wojna z Rosją, to by było halo, halo, niedobrze dla nas.
No.
Więc nie wiem, nie wiem. Strasznie się boję, że właśnie Polska zacznie kozaczyć za bardzo.
No Polska jak to Polska, nie? Jak to przed wojną drugą światową też kozaczyła i potem te niestety szabelki i koniki nie wystarczyły jakoś na czołgi i blitzkrieg nowoczesny na tamte lata, nie?
No,
Kurczę, no. Teraz może być podobnie.
no dokładnie, dokładnie. Właśnie się tego boję, że zacznie kozaczyć, bo też jest. No Polska w ostatnich latach, bądź co bądź jej gospodarka rośnie. Życie w Polsce może nie, ale gospodarka rośnie. I wiesz, no, może się poczuć za mocno nagle i powie, że opa, zaczynamy, nie, jedziemy.
Husaria nasza, tak.
I to nie będzie miło. To nie będzie miłe dla nas. Wiesz, jeśli się poczuje, że ma właśnie siły amerykańskie u siebie, pomogą w razie czego, wiesz, oni albo pomogą, albo spierdolą.
No.
Raczej spierdolą, no i nie będzie miło, nie będzie miło.
No. No nie wiem, no z takiego, nie wiem, ludzkiego punktu widzenia, no to mam nadzieję, że szybko się dogadają, nie? Jakoś, nie wiem, że przypuśćmy teraz te, w cudzysłowie, no to nawet nie w cudzysłowie powiem tak, że te koktajle Mołotowa zatrzymają na chwilę tą armię tego niedźwiedzia rosyjskiego i może jakoś troszeczkę ochłonie jeden z drugim i zaczną się dogadywać, nie?
Też mam nadzieję, wiesz, no to też chodzi o zwykłych ludzi, którzy kurde teraz żyją w strachu, no giną, to jest...
Tak po ludzku, ale no,
To nie jest fajna sytuacja, wiesz, no na pewno, no nie można powiedzieć, że tam wojna nas nie obchodzi, bo nie wiem co. No to jest wojna, człowieku, no giną ludzie, nie? To jest, nawet jak nie giną, to żyją w takim strachu, że ja pierdolę, tam kryją się po metrach, kryją się w piwnicach, no to nie jest fajnie.
no jest wojennie po prostu, nie?
Ale jak to się skończy, no nie wiesz, no, nie wiadomo, nie wiadomo jak to się skończy, to jest,
No tak właśnie wojna wygląda. Także do tego wszystkiego mamy jeszcze, no wiadomo, nie?
nie wiem, naprawdę nie chcę przewidywać.
Wiadomo, no po prostu trzymamy, nie wiem, no mam nadzieję, no że ja w ogóle całe życie wierzę, że ten świat będzie kiedyś dobry i ten dzień jeszcze nie nastał, że tak powiem. Ale czekam, czekam cierpliwie. <laughs>
To jesteś optymistą.
No właśnie coraz mniejszym, nie? Można powiedzieć, bo latka lecą, wiesz, i tutaj nic się takiego nie dzieje i wszystko idzie w tą stronę, wiesz. No myślałem, że po covidzie nas nic już nie zdziwi, a tu okazuje się, że jednak może być gorzej, nie?
Tylko idzie w drugą stronę. Mm.
Także w ten sposób. I jeszcze takie pytanko, bo tak mi teraz przyszło na myśl, bo jest w Polsce, nie oszukujmy się, skrzydło prorosyjskie, nie? Proputinowskie. Na tak zwanej lewicy też, co już można powiedzieć.
Mhm.
Co ty o tym sądzisz?
Mhm.
Stricte proputinowskie, nie? Że nie, Putin ma rację, reszta to tam wiadomo, tam liberały i tak dalej, nie?
No wiesz, no kapitał polski tak samo ma akcje również w Rosji firmie, nie?
No, no, no.
Więc no po prostu ci ludzie próbują no politycznie po prostu dać szansę tej części kapitału polskiemu. Wiesz, kapitał polski też nie jest jedno w całości za Ukrainą.
Pewnie.
Istnieje też część, która no, ma handel w Rosji po prostu, z Rosją prowadzi handel. Więc no oni po prostu próbują, wiesz, ich interesy po prostu no, prowadzić.
Każdy patrzy na swój czubek nosa po prostu, nie? Tak, tutaj.
Słucham, słucham?
Każdy patrzy na swój czubek nosa po prostu, na swoje interesy, na to, ile może na tym, nie?
No tak, to patrzy na swój czubek nosa. No i do tego dochodzą jacyś tam, wiesz, romantyści antyimperialistyczni, którzy mówią, że jedyny imperializm na świecie to amerykański, więc każdy inny jest dobry, nie?
Mhm, mhm. No.
No i też mamy takich w Grecji, którzy mówią, że na przykład Grecja nie jest imperialistycznym krajem.
No, no.
No, każdy kapitalistyczny kraj jest imperialistyczny, sorry, mordo. <laughs>
No jasne, jasne. Tak. I oczywiście każdy co wybitny fachowiec, nie? Od polityki zagranicznej, bo to u nas też jest w Polsce nagminne, że u nas jest tysiące fachowców od spraw, na które nie mają pojęcia na przykład, nie? Na przykład księża od aborcji często są fachowcami, nie? Teraz właśnie od medycyny to wiadomo szury były, nie?
No, no, no.
Teraz właśnie każdy ekspert od polityki zagranicznej, co my powinniśmy robić, jak my powinniśmy tą sprawę załatwić, nie? Prawactwo chyba się ustosunkowało, że oni jednak za Putinem są, nie? Nie wiem, czy ty to śledzisz, ale no im tak ta Ukraina coś nie idzie za bardzo pod rękę, nie? Głównie właśnie liberały się w końcu zaktywizowały, nie? Także to jest też taki socjologiczny aspekt tej sytuacji trochę. Dla mnie na początku był dziwny, ale no jak patrzę na tą hipokryzję całą ich, to mnie już chyba nic nie zdziwi, jeżeli chodzi o liberałów.
No wiesz, no, nie wiem, czy są proputinowscy, na przykład na kibole wczoraj na Legii, wiesz, kibole Legii i Wisły skandowali, że tam Putin chuj i nie wiadomo co.
A coś tam, no. Coś słyszałem.
Więc nie wiem, nie oglądałem tego akurat, nie czytałem na ten temat za bardzo.
Aha, aha. No mi to gdzieś się rzuciło, no.
Jak patrzę, że większość jednak jest za Ukrainą, no bo interesy większe są na Ukrainie, wiesz, eksportujemy dwa razy więcej niż importujemy z Ukrainy.
Aha, aha, aha. Aha, czyli to jest, tak powiem, niezły kąsek.
A to na państwo, wiesz, to, no zarabia na tym państwo polskie po prostu, więc ma większe interesy.
<laughs> No widzisz, no i to wszystko wokół interesów, wokół pieniędzy, wokół kapitału, a giną ludzie i z klasy robotniczej głównie, nie?
A giną ludzie, no im miło nie będzie.
No dobra, no to tak jak w sumie na koniec, to dzisiaj mecz na szczycie, tak? Pogoń Lech, jaki wynik?
No myślę, że będzie 0-2.
0-2 dla Pogoni, obiektywnie mówiąc, tak?
No dla Lecha.
Ojej, no dobra, to się wytnie, dobra. Dobra, Lordos.
<laughs> Ja wiem, że ty żyjesz tą chwilą, żeby Pogonia zdobyła mistrzostwo.
Dzięki, mordo. No w końcu, bo ja to przecież ile, ja nie dożyję w końcu tego, że my nie zdobędziemy, no było
No ale wiesz, ja tam się zakochałem w Kolejorzu te 20 lat temu i dalej, dalej, i dalej za Kolejorzem.
w kolejorzu jednak, no dobra. Czyli jak coś, to ty na rozbrat masz wjazd, ja już nie mam, tak? Jakby co to.
Gdzie?
Na rozbrat, tak?
Na rozbrat.
Na rozbracie jesteś mile widziany, no ja nie za bardzo tutaj z moim tutaj.
<laughs> No nie, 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 zwłaszcza dzisiaj nie. No co, mecz na jakieś 2 godziny, tak?
No, raczej nie. No już niedługo, tak, już za chwilę w sumie, także tutaj będę oglądał.
2,5. No, mam subskrypcję na Ekstraklasa TV, będę oglądał.
O, fajnie, fajnie. No to będziemy tam komentować sobie, nie?
<laughs> Dobra, spoko, mordo.
Dobra, to Łukasz, dzięki i no chciałbym, żebyś coś nagrał w końcu po polsku, nie? No bo masz kurwa talent, wiesz, i szkoda, że to, znaczy szkoda, no wiadomo, że rozwój twojej kariery, to było logiczne, że w końcu zaczniesz śpiewać po grecku, ale no te polskie kawałki były po prostu zajebiste, nie? To nie tylko mój pogląd jest na to, nie? Wiele osób ciebie słuchało.
No wiesz, no spróbuję coś nagrać po polsku, tam coś tam nabazgrać, ale wiesz, no, z polszczyzną mam problemy te tyle lat tutaj na emigracji.
No, może to. No rozumiem cię, no ja też 15 lat w Anglii, także też nie umiem się wysławiać, a poza tym ja czytałem w życiu tylko anarchizm w obrazkach, to tam też nie za bardzo jest co dziwić.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> No. Dobra, trzymaj się, Łukasz.
No, spoko, mordo.
Na razie, hej.
Trzymaj się, nie?